A mówili, że do Radomia łatwiej dojechać niż dolecieć. Znajdujemy się w mieście, które ma większą powierzchnię niż Paryż. Ponad 200 tysięcy mieszkańców, a i tak cała Polska zna je tylko przez jedną babę. Zaprosił nas tu Michał, żeby się pochwalić swoim oczkiem w głowie.
Czyli Alfą Romeo 156, modelem przełomowym zaprojektowanym przez Waltera de Silva i po raz pierwszy zaprezentowanym w 1997 roku. Rok później ten samochód zdobywa prestiżową nagrodę Europejskiego Samochodu Roku, a w 2002 roku pojawia się na rynku flagowy, najmocniejszy model Alfa Romeo 156 GTA, o której dużo dzisiaj będziemy rozmawiać. Michał, z tego co mówiłeś wcześniej, w Twoim garażu też były Alfy Romeo. Jakie konkretnie?
Tak, zacząłem od 135 z silnikiem 1.6 Boxera. Brzmienie niesamowite, jak sami pewnie wiecie. Chociaż mocy było cały czas mało. Następnym <laughs> modelem była 166. Były plany na 3-litrową benzynę, nie udało się nic znaleźć. Kupiłem 2.4 diesla i tam już zaczęło się trochę zabawy. Inne koła, inne zawieszenie, zestaw audio, lecz cały czas gdzieś w głowie siedziała ta moc samochodu. Więc przyszła kolej na 156 GTA. Przyszła kolej na moc.
A skoro mówimy już o mocy, to zajrzyjmy pod maskę.
Michał, według raportów spalania ten silnik pali między 10 a 15 litrów, tak jest naprawdę?
No naprawdę <laughs> nie wiem, skąd wziąłeś ten raport spalania. Jak dla mnie 22 litry jest to taka minimalna Wartość przy tym samochodzie, a szczerze mówiąc 30 litrów spalania bez większego problemu też można na mieście zrobić.
Zrobić po prostu, czyli maksymalna okolice 30, tak?
Tak bym powiedział.
Okej, a powiedz mi, skoro ten raport był trochę śmieszny, to <laughs> nawiązując, jakieś śmieszne wydarzenia, jakieś śmieszne sytuacje miałeś z tym samochodem?
No, co do śmiesznej sytuacji i paliwa właściwie, kiedyś tankując samochód zauważyłem człowieka, który mocno się przygląda, zdecydował się do mnie podejść.
No. Aha.
I pytanie, które mi zadał, to czy nie interesowałaby mnie przypadkiem zamiana na piękną Omegę w dieslu.
<laughs> Okej, myślę, że wystarczy w zupełności, pozostawmy to bez komentarza. <laughs>
A teraz tradycyjnie czas na test bagażnika.
Ale Piotruś, zobacz. Dzisiaj ludzik, 360 litrów, spokojnie, więc wejdę tutaj ja z całą moją rodziną.
A dzisiaj oszczędzimy Ci tej gimnastyki, a ja mam dla Ciebie i dla naszych widzów niespodziankę. Już za chwilę zobaczycie, jak do tego konkretnego bagażnika wchodzić z wielką klasą. A Tobie może się to przydać na przyszłość.
You're unbelievable.
My shoes, please.
My plecak, please. No, jesteśmy w środku tego potwora sportowego, ale jest całkiem wygodnie. Jak ci się nim jeździ na co dzień?
Powiem szczerze, że nie jeżdżę nią na co dzień. To jest samochód weekendowy. GTA słynie z tego, że nie jest zbyt komfortowym samochodem. Do tego w tej konfiguracji, którą miałem w tej chwili założoną, czyli zawieszenie gwintowane i 19-calowe obręcze, do tego na oponach typu run flat o profilu 35. No to nie mamy się zbytnio czego spodziewać, prawda?
Ale siedzi się wygodnie. Nie wiem, do czego by to można było porównać.
Mhm.
Siedzi się naprawdę fajnie.
Jak w hamaku.
Jak w hamaku. Tak, jakbyś nie leżał, tylko...
Dokładnie tak. Siedzi się wygodnie, tak, no ale odczucia, które daje nam samochód, przenosi tak jakby z drogi, no to już jest osobna sprawa, prawda?
Tak, tak. Wibracje czuć.
Szkoda mi trochę tego samochodu do takiego codziennego użytku, chociaż no, chodziłoby o same jakieś obicia pod supermarketem czy coś takiego, po prostu jest szkoda.
Tak, tak, tak.
No ale jak się jeździ tym samochodem po mieście? Podobno jest takie słynne rondo w Radomiu, na którym musisz się nieźle manewrować.
No jest takie rondo w Radomiu niewielkie, na którym albo muszę wjechać na chodnik, albo muszę zwyczajnie cofnąć, ponieważ
No właśnie, powiedzmy o tym jeszcze.
ten samochód Ma skręt, powiem tak, od skrajnej do skrajnej pozycji, od lewej do prawej strony to jest 1,75 obrotu. Więc fajnie jest to odczuwalne podczas prowadzenia, lecz podczas parkowania ludziom z zewnątrz może się wydawać, że po prostu nie umiemy jeździć.
<laughs> No. Okej.
Faktycznie z boku może wydawać się nieraz, szczególnie przy parkowaniu, że nie umiesz jeździć, ale tak naprawdę no to trzeba mieć umiejętności, żeby tym samochodem się poruszać. I teraz jest dobry moment, żeby opowiedzieć trochę o jego osiągach.
No.
No, samochód na czasy, w których był wyprodukowany, był naprawdę mocnym zawodnikiem. 3,2 litra, 250 koni mechanicznych oraz 300 Nm pozwalało w tym samochodzie na osiągnięcie setki w nieco ponad 6 sekund, dokładnie 6,3, jak podaje producent. Jest troszkę lepiej tak naprawdę z tego, co sprawdzaliśmy. Oraz prędkość maksymalna 250 na godzinę. Tak samo w tym przypadku też trochę lepiej,
Też jest trochę lepiej.
Jest trochę lepiej, nie będziemy
<laughs>
że tak powiem.
zdradzać o ile lepiej, ale myślę, że za chwilę po wykonaniu tego manewru może mała prezentacja.
Dokładnie tak.
Tak postanowiliśmy, żeby Michał trochę wprawił w kompleksy Pawła, który ostatnio demonstrował nam moc swojej GTV-ki. To co, jesteśmy gotowi? Prosta droga.
No, jesteśmy gotowi. Wyłączmy tylko trakcję, żeby nam zbytnio nie przeszkadzała.
No pięknie.
Robi robotę!
No i hamuje. <laughs> Też dobrze, no.
Dobrze.
Jest zabawa. Warto było przyjechać do Radomia.
Dobra, to ja już rozumiem, dlaczego te 30 parę litrów ci <laughs> schodzi przy takiej jeździe, ale rzeczywiście Paweł zmieniał to.
<laughs> Nie no, Paweł, GTV była ładna, oglądałem odcinek.
<laughs> No to powiedz mi, jak to wygląda użytkowo, jeśli chodzi o awaryjność.
Co do tego stereotypu znanego chyba nam wszystkim, nieźle, nieźle. Jedyny taki punkt w tym wozie, który mnie bolał bardzo do tej pory, to była skrzynia biegów i mechanizm różnicowy, który przeniesiony był do tego wozu ze 156 z silnikiem na przykład 1.9 JTD o mocy 105 koni.
No.
Nie miało prawa po prostu tutaj wytrzymywać.
Aha.
W tej chwili zamontowany jest mechanizm różnicowy typu Torsen, znany jako Q2 i sprawuje się naprawdę ładnie. Nie miałem z nim żadnego problemu.
No i mówię, ogólnie silnikowo, zawieszeniowo, na moją jazdę nie mam z nią żadnych problemów.
No ale... Aha. Ale mówiłeś, że twój mechanik to już od pewnego czasu twój dobry kumpel, ale to nie przez to, że tyle rzeczy się psuje, tylko że tyle rzeczy zainwestowałeś.
No jest to oczko w twojej głowie na pewno, to jeszcze powiedz o kilku takich ciekawostkach, które tutaj w tym samochodzie się pojawiły za twoją sprawą.
No więc tak, no zaczniemy może od wcześniej wspomnianego mechanizmu różnicowego Q2. Do samochodu trafiło również inny układ dolotowy, delikatnie zmieniony układ wydechowy na sportowych katalizatorach. Nie chciałem całkowicie go wybebeszać, ponieważ no, może słychać to ładnie, ale na dłuższą metę jest to trochę męczące i ten dźwięk przypomina, że tak powiem, BMW bez katalizatora. Co dalej? Hamulce 330 na 32, tak zwane duże Brembo, znacznie poprawiły skuteczność hamowania. Co jeszcze? Wiercone tarcze hamulcowe, sportowe klocki hamulcowe czasem zapiszą, ale po rozgrzaniu nie mamy efektu miękkiego pedała. Dodatkowo doszły przewody w stalowym oplocie, płyn hamulcowy 5.1. Jest dobrze, jest dobrze, jeśli chodzi o hamowanie.
No, jest bardzo dobrze.
Tak, słuchaj, bardzo Ci chcieliśmy podziękować za to miłe spotkanie. Niesamowita maszyna, przepiękne, przepiękne auto, no i najważniejsze, bardzo fajny właściciel. Także to trzeba podkreślić. Mamy dla Ciebie taką małą pamiątkę od naszego partnera, Passionati.pl, smyczka, żeby Ci się dobrze kojarzyła z nami. To raz.
A dwa, tradycyjnie kubek dla prawdziwego samca Alfa.
Dzięki wielkie.
Czyli oficjalnie, Michał, jesteś samcem Alfa numer 1 w Radomiu.
Do Radomia na pewno jeszcze wrócimy, a tymczasem oglądajcie nasze odcinki, udostępniajcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia. Ciao ragazzi!
Ciao!